Drodzy bracia, <clears throat> przed chwilą usłyszeliśmy dość długi fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, przypowieść, tak zwaną przypowieść o synu marnotrawnym. Ta przypowieść w ostatnich latach coraz częściej bywa nazywana przypowieścią o miłosiernym Ojcu. I to ma swoje znaczenie, ma swoje uzasadnienie, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o centrum Ewangelii, o centrum objawienia, to co nam zostało objawione w Jezusie Chrystusie, to jest to, że Bóg jest miłością, że Bóg nie brzydzi się swoim stworzeniem, że Bóg, kiedy człowiek mu zaginął w Adamie, kiedy oderwał się od niego, odłączył się, to Bóg nigdy nie przestał człowieka szukać. I to jest, można byłoby powiedzieć, taka podstawa, taki absolutny fundament. Bez miłości Boga bylibyśmy bezradni. Całe misterium zbawienia, wszystko to, co będziemy przeżywali, to jest skutek, to jest owoc miłości Boga. Popatrzcie, Pan Bóg kiedyś stworzył człowieka, stworzył cały świat. Nie musiał tego robić. Naprawdę nie musiał tego robić. Jakby zapytać tak Pana Boga: Panie Boże, nawet przed stworzeniem, co Ty z tego będziesz miał, że Ty stworzysz człowieka? To odpowiedź byłaby piorunująca, bo Bóg musiałby odpowiedzieć: nic. Nic. Człowiek nic nie może mi dać. Nic. To nie jest tak, że Pan Bóg stworzył człowieka, żeby mieć kogo kochać. Bóg jest Trójcą. Jest absolutną miłością, absolutną pełnią. Tam się nie da nic dodać. Nic nie będę z tego miał. Stwarzam tylko dlatego, bo ja chcę dzielić się moją miłością, bo człowieka chcę obdarzyć moją miłością. I kiedy człowiek odwrócił się od Boga, odszedł od Niego, to rzecz przedziwna, że chociaż Pan Bóg nie potrzebuje człowieka, to kiedy ten człowiek upadł, to dla Pana Boga to nie jest wszystko jedno. To nie jest wszystko jedno. To nie jest tak, że stworzyłem, odszedł, poszedł, dobra, jego sprawa, ma swoje życie. Pan Bóg jakby nie może się już obejść bez swojego człowieka i ratuje go za cenę przelania krwi. A więc to jest fundament, ta miłość Boga do człowieka, to jest fundament. To jest coś, co ma poruszać nasze serca i skłaniać nas do nawrócenia. Natomiast, drodzy bracia, jest problem taki, że współcześnie coraz częściej jakby na tym się zatrzymujemy. Bóg cię kocha i to już wszystko, to załatwia sprawę. Bóg cię kocha, więc się niczym nie martw. Bóg cię kocha, więc możesz grzeszyć. I zaczyna się nawet błogosławić grzech, bo Bóg przecież wszystkich kocha. W Kościele mogą być nawet grzesznicy, bo Bóg wszystkich kocha. Moi drodzy, miłość Boga do nas, ona jest konieczną, niezbędną podstawą i fundamentem całej historii zbawienia.
Ale nasza sytuacja jest taka, że my rzeczywiście jesteśmy daleko od Ojca. My jesteśmy tym synem marnotrawnym. My odwróciliśmy się od Boga. Jak pytamy w naszym życiu, Panie Boże, gdzie Ty jesteś? To nie jest tak, że Pan Bóg sobie poszedł. My sobie poszliśmy. Bóg jest u siebie, a my jesteśmy w krainie, w której wypasa się świnie. My odeszliśmy. I właśnie fenomen tej Ewangelii, którą dzisiaj usłyszeliśmy, fenomen to jest postawa tego syna, prawda? On doświadcza tej niewoli grzechu, tego zepsucia, splugawienia, głodu. Żyje między świniami. I w pewnym momencie ma tego dość. I mówi, wstanę i pójdę do mojego Ojca. Moi drodzy, to jest nawrócenie. Wstanę i pójdę do mojego Ojca. To jest cała istota, to jest kwintesencja. Współczesny człowiek, gdyby pisał dzisiaj tą Ewangelię od nowa, to pewnie by napisał w ten sposób, że temu synowi zabrakło pieniędzy w tej krainie, wszystko roztrwonił, doświadczenie niedostatku i sobie pomyślał, wiem co zrobię. Napiszę do ojca, żeby przysłał mi pieniądze. To jest ta różnica. Brakuje mi Boga, czy brakuje mi Jego dóbr? Dzisiaj człowiek by powiedział, Ojcze, roztrwoniłem wszystko, przepraszam, przyślij coś, żebym miał na życie. I my bardzo często tak przeżywamy też naszą religijność. Bóg średnio potrzebny, raczej daj mi wszystko, żebym ja w tym swoim grajdołku dalej mógł żyć. Daj mi to, co mi jest potrzebne. A jest potrzeba zmiana postawy naszego serca. Wstanę i wrócę do mojego Ojca. Moi drodzy, i to jest ten wysiłek. Trzeba zacząć kochać Pana Boga, szukać Pana Boga, odnaleźć Pana Boga. On przychodzi do nas, opowiada nam o swojej miłości, objawia nam swoją miłość, zapewnia nas, że nie jesteśmy skreśleni, że nie ma skreślonego człowieka. Ale to, że nie jesteśmy skreśleni, to nie znaczy, że możemy powiedzieć, aha, no to dobrze, to ja zostaję, to się uspokoiłem. Nie. Ta miłość powinna nas poruszać. Wstanę i wrócę do mojego Ojca. Moi drodzy, w Wielkim Poście my właśnie to chcemy uczynić. Zauważyć, że żyjemy w krainie grzechu i że to nas rujnuje, że to czyni nas biedakami duchowymi. I taka refleksja powinna się zrodzić w naszych sercach. Wstanę i znajdę mojego Boga. Wrócę do mojego Ojca. Wrócę do Niego. I to nie z otwartą przyłbicą, ale wrócę upokorzony. Przyjmie mnie, bo jest moim Ojcem, bo mnie kocha. To jest dobra nowina. Moi drodzy, i zwróćcie uwagę, jak my zobaczymy na w ogóle całą Ewangelię, na całe misterium zbawienia, no to ona ma taką dynamikę.
Człowiek odłączył się od Boga, odszedł od Boga, wyparł się Boga. Cały czas korzysta z Jego dóbr, bo co to jest zdrowie, co to jest życie, co to jest mój intelekt, moja wola, to, że ja mam jakieś talenty, co to jest? To jest wszystko dar od Boga. My to sobie przywłaszczamy, jakby to było nasze. Trwonimy to tylko i wyłącznie na siebie, egoistycznie. Popadamy w ruinę, popadamy w grzech. I Bóg, żeby to ratować, co robi? Najpierw posyła swojego Syna. Syn Boży staje się człowiekiem, czyli najpierw to jakby Syn Boży przychodzi do nas, żeby nam powiedzieć, Ojciec na Ciebie czeka. Moi drodzy, ale wcielenie Syna Bożego to nie jest koniec opowieści ewangelicznej. To nie jest koniec, prawda? To nie jest tak, że Syn Boży stał się człowiekiem, no to jest pośród nas, no to jest wszystko w porządku. Bo co dalej robi Syn Boży, to będziemy właśnie przeżywali w misterium paschalnym. Bierze człowieczeństwo, przyjmuje ludzkie ciało, przyjmuje ludzką naturę i wraca do Ojca. Zwraca ją Ojcu. Jak będziecie słuchali czytań mszalnych, im bliżej będziemy świętej Paschy, świętych świąt wielkanocnych, tym częściej będziemy słyszeli właśnie te fragmenty, jak Jezus idzie do Jerozolimy, zbliża się, zapowiada swoją mękę swoim uczniom, zapowiada śmierć i mówi im, nazywa to zupełnie inaczej, nie tylko śmiercią, nie tylko męką, ale mówi, ja teraz będę wracał do Ojca. Ja jestem drogą, przecież wiecie, gdzie idę. Tomasz mówi, nie wiemy, gdzie idziesz. On mówi, ja wracam do Ojca. To, co my przeżywamy Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę, to jest jakby widzimy Chrystusa, który w ludzkim ciele, przyjąwszy ludzkie ciało, wraca do Ojca. Moi drodzy, Pascha Chrystusa to jest powrót do Ojca. Skąd w ogóle wzięła się ta Pascha? To jest jakby wypełnienie Paschy żydowskiej. Schemat jest taki sam jak w Starym Testamencie, jak w Izraelu. Izraelici popadli w niewolę, byli w Egipcie. Wiemy z Pisma Świętego, wiemy z historii świętej, co się tam z nimi działo. Byli prześladowani, byli uciskani, byli bici, byli poniewierani. To jest oczywiście historia, która ma głębsze dno, pokazuje, jak człowiek popada w niewolę grzechu. Byli w ziemi niewoli, faraon robił z nimi co chciał. Nawet nie pozwalał im się rozmnażać, nie pozwalał, żeby rodzili się im synowie, do rzeki wrzucić. I oni wołali do swojego Boga, żeby ich uratował, i On posyła im najpierw Mojżesza. Idzie do nich Mojżesz.
A potem Mojżesz dostaje przykazanie od Boga po wszystkich plagach, że ma złożyć ofiarę paschalną, ma złożyć ofiarę z baranka. Ten baranek to my wiemy, kto to jest. Kto jest barankiem Bożym, który gładzi grzechy świata. To jest właśnie stąd. Ma złożyć baranka w ofierze. Izraelici mają spożywać ciało tego baranka i kiedy spożywają tą ofiarę paschalną, wstają i wychodzą. Wychodzą z domu niewoli, idą do ziemi obiecanej. Wiem, co zrobię. Wstanę i wyjdę. Bóg, dając im ofiarę paschalną, daje im jednocześnie taką moc. Wstaniecie i wrócicie. Wstaniecie i pójdziecie do ziemi, którą wam obiecałem, która wam się należy, bo jesteście jej dziedzicami. Ale to oczywiście była tylko zapowiedź. Natomiast to, co robi Jezus, to jest wypełnienie. My często właśnie patrzymy na ostatnią wieczerzę, na mękę Chrystusa w Wielki Piątek. No, różnie to interpretujemy, prawda? Natomiast w swojej istocie to była nowa ofiara paschalna. Tak jak w Starym Testamencie Mojżesz najpierw składał ofiarę, a potem Izraelici mogli wyjść, tak w Jezusie Chrystusie to wszystko jakby się łączy. Jego ofiara jest jego wyjściem. On jest i kapłanem, który składa ofiarę, i jest barankiem ofiarnym, i jest tym, który przez tą ofiarę wraca do Ojca. Wiecie, co to znaczy ofiarować coś? To znaczy oddać, dać coś. I Jezus Chrystus ofiaruje siebie samego w swoim ludzkim ciele, swoje człowieczeństwo. Ofiaruje człowieka. Na ołtarzu krzyża Syn Boży, który przyjął ludzkie ciało, ofiaruje właśnie to człowieczeństwo. Mówi, twój człowiek jest tobie zwrócony. To jest powrót do Ojca. To jest właśnie to. Moi drodzy, dlatego święci mistycy mówili, że jeżeli chcesz wrócić do Ojca, musisz umrzeć dla samego siebie. To są bardzo twarde słowa. Musisz umrzeć dla samego siebie, musisz umrzeć dla grzechu. Dlatego ofiara krzyżowa to jest umieranie dla grzechu, umieranie dla śmierci, po to, żeby oddać siebie całkowicie Ojcu. Więc widzimy, prawda, są te dwa ruchy. Bóg objawia nam swoją miłość, a my w odpowiedzi na tą miłość mówimy: wstanę i wrócę do Ojca, oddam Mu samego siebie. Syn marnotrawny oddaje Ojcu ukochanego syna. Oddaje dziecko, za którym ten ojciec tęskni. To też jest niezwykłe. Bóg za nami tęskni, a poniekąd od nas zależy, czy my Mu siebie oddamy. Czy my pozwolimy Bogu, żeby On nas kochał, żeby ta miłość się zrealizowała. Oczywiście ofiara to umożliwia. I msza święta, trzeci etap, moi drodzy. Msza święta to jest właśnie dokładnie ta sama ofiara, którą nasz Pan Jezus Chrystus złożył 2000 lat temu. Dokładnie ta sama ofiara. W Wieczerniku, w Wielki Czwartek Jezus Chrystus przeżywa Paschę ze swoimi uczniami, ale to już nie jest Pascha żydowska. Nie ma tam baranka. Zamiast baranka Chrystus bierze chleb, łamie go i mówi: to jest moje ciało, które za was będzie wydane. Potem bierze wino i mówi: to jest kielich krwi mojej, który będzie za was wylany na odpuszczenie grzechów. A potem idzie Jezus Chrystus ze swoimi uczniami do ogrodu oliwnego i tam przeżywa rzeczywiście to konanie, które dokonało się sakramentalnie, które dokonuje się na mszy świętej. Zaczyna pocić się krwią, zaczyna konać, zaczyna umierać. I w momencie, kiedy zaczyna umierać, przychodzą po niego siepacze, a on idzie do swoich uczniów i mówi: wstańcie, chodźmy. Zaczyna się przejście. Idzie do Ojca. O to tutaj chodzi, moi drodzy, i kiedy my przeżywamy mszę świętą, no to właśnie to jest takie miejsce, to jest wejście w inny świat, to jest wejście w inną rzeczywistość. To nie jest tylko i wyłącznie jakiś obrzęd religijny, ale tutaj dokonuje się rzeczywista ofiara prawdziwego baranka. Jest podwójna konsekracja. Kościół Święty zawsze w swojej tradycji tą podwójną konsekrację, która oddziela ciało od krwi, nazywa mistycznym mieczem, który zabija baranka. Kapłan mówi, to jest ciało moje, to jest krew moja i mamy oddzielone ciało od krwi. Baranek zabity. Dokonała się ofiara. Droga do nieba jest otwarta, możesz przejść. Ale jaki jest warunek? Musisz uczestniczyć w tej ofierze. Wiecie, jak powinniśmy uczestniczyć w ofierze mszy świętej, jak ją przeżywać? No właśnie w taki sposób, że powinniśmy współofiarować siebie z tą świętą hostią, która jest na ołtarzu. Kiedy jest przygotowanie darów, kiedy kapłan składa Bogu dary ofiarne, chleb i wino, to my w naszych sercach powinniśmy wzbudzić właśnie takie pragnienie: Panie Boże, przyjmij mnie razem z Jezusem Chrystusem. Uczyń ze mnie żywą hostię dla Ciebie, bo ja nie chcę już tutaj być. Ja chcę złożyć z siebie ofiarę, wstać i wrócić do Ciebie. Pascha to znaczy przejście. Msza święta to jest nowa Pascha. I to jest bardzo istotne, moi drodzy, my coraz częściej w Kościele nam się mówi, jacyś nowinkarze mają takie pomysły, że msza święta nie jest ofiarą, że msza święta jest ucztą. Jeżeli nie jest ofiarą, to nie masz sposobu, żeby wrócić do Ojca. Żeby odnaleźć Boga. To jesteś skazany na gnicie w tym świecie niewoli i grzechu. Jeżeli to nie jest ofiarą, jeżeli na mszy świętej nie oddasz siebie, nie wyrwiesz się z kajdanów grzechu.
Pierwsi chrześcijanie nazywali Eucharystię lekarstwem, lekarstwem z grzechu. Nie w ten sposób, prawda, że jak ty masz grzech ciężki, no to ci jest odpuszczony, od tego jest spowiedź. Ale jeżeli jesteś w niewoli swojej grzeszności, to właśnie tutaj jest miejsce, gdzie możesz zjednoczyć się ze świętą hostią i stać się czysty jak ta święta hostia, należąca do Ojca. Kiedy ja będę składał tej ofiarę, ja będę ją składał Ojcu, nie wam. Ja będę odprawiał mszę świętą nie dla was, w waszym imieniu i z wami, dla Ojca, aby oddać Mu to, co tutaj przychodzi, co jest pociągnięte Jego miłością. Natomiast jeżeli będziemy traktowali mszę świętą jak ucztę, coraz częściej się mówi, że msza święta jest ucztą, no to, no Panie Boże, no siedzimy tutaj, no to tylko daj jeść, będziemy dalej siedzieli. Tylko nakarm, żebyśmy głodni nie byli. Więc pytanie zasadnicze, prawda? O co tutaj chodzi? Czy chodzi nam o to, żeby Bóg dał nam wszystko, żeby nam nic nie brakowało i wtedy dalej nie będziemy o Nim pamiętali? Czy chodzi o to, że tak naprawdę widzimy, że przez naszą grzeszność nie tylko straciliśmy majątek, nie tylko straciliśmy dziedzictwo, które Bóg nam chciał dać, ale straciliśmy Boga. Odeszliśmy od Boga. A więc wstanę i pójdę do mojego Ojca. Pójdę, bo znam drogę. Znacie drogę, którędy iść. A jeżeli nie znacie, no to posłuchajcie Chrystusa. On mówi, ja jestem drogą i prawdą i życiem. A przed swoją męką mówi swoim uczniom, teraz zobaczycie, jak wraca się do Ojca. Tylko oddając swoje życie, tylko walcząc ze swoim grzechem, ze swoim egoizmem, tylko zatapiając się w miłości Bożej, możesz wrócić do Boga i właśnie do tego przygotowujemy się przez ten Wielki Post. Amen.